Cześć, witajcie. W dzisiejszym materiale opowiemy sobie krok po kroku, w jaki sposób udało mi się zająć taką pozycję na złocie, czyli wczorajsze spadki na tym walorze. Pokażę Wam cały proces decyzyjny oraz aspekty analizy technicznej oraz sygnały, które przekonały mnie ku temu, by odpalić tutaj pozycję short. Przejdziemy sobie oczywiście na moje konto handlowe. Pokażę Wam, w jaki sposób były realizowane te zyski z tej pozycji. No i myślę, że to będzie dla Was same mięso, dlatego jeżeli Wam się spodoba ten materiał, zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz oraz subskrypcję kanału, bo być może dzięki temu właśnie w przyszłości więcej takiego materiału również się będzie tutaj pojawiało. Dlatego ja Was serdecznie zapraszam do materiału. Ja jestem Rafał, jestem profesjonalnym traderem z grupy Gambit Tradera. No i co? Ja myślę, że możemy zaczynać. Słuchajcie, ja myślę, że trzeba zacząć przede wszystkim od tym, od tego, że to był jeden z trudniejszych trade'ów, które do tej pory gdzieś w przeciągu kilku miesięcy udało mi się zrealizować. Tak? Dlaczego był jeden z trudniejszych? Dlatego, że my tutaj mamy bardzo mocny trend wzrostowy, mamy struktury wewnętrzne, które również tutaj nam cały czas pokazują bardzo mocny trend wzrostowy i dlatego taka pozycja w drugą stronę zawsze się wiąże jakimś większym ryzykiem. No i my musimy zdecydowanie tutaj dostać sygnały od rynku, które nas przekonają, by taką pozycję otworzyć, tak? Dlatego analiza techniczna to nie jest bajka, bo my analizę techniczną wykonujemy w czasie rzeczywistym, nie tylko tutaj już kierujemy się tak naprawdę historią, która pokazuje nam jakieś kluczowe miejsca na tym wykresie, ale również ta analiza techniczna jest po prostu robiona w trakcie powstawia, powstawania świec, tak? I my analizujemy to, co się aktualnie dzieje na wykresie, tak? Przejdźmy sobie do tego naszego ruchu już lokalnego i popatrzmy. Mieliśmy odbicie z tego naszego kluczowego miejsca, które też było wyznaczone i mamy trend wzrostowy, tak? Trend wzrostowy, ostatni impuls, bardzo mocne wyhamowanie w tej górnej już fazie, które w tym przypadku już nam sygnalizowało, że my tutaj dostaniemy potężny ruch albo po prostu bardzo dynamiczny ruch z tych rejonów, ale dokładnie nie wiedzieliśmy, w którą stronę, tak? Z uwagi na to, że my również za każdym razem, gdy coś takiego nam się rysuje, analizujemy i szukamy sygnałów, potwierdzeń, w którą stronę ten ruch może nastąpić. Z uwagi na to, że mamy tutaj również trend wzrostowy, przewagi były na wzrosty i tak na grupie tutaj myśmy się ustawiali tak naprawdę pod te wzrosty, ale no niestety albo stety rynek pokazał zupełnie coś innego. Na szczęście udało się to u nas rozczytać, tak? Popatrzmy sobie na piętnastominutówkę, przejdźmy sobie do tych już na, naszych lokalnych struktur tutaj, czyli jesteśmy już przed momentem tak naprawdę wystrzału i zaznaczamy sobie kluczowe tutaj rejony, jeżeli chodzi o te nasze poziomy tutaj i co się tutaj na tym działo. Czekajcie, to sobie zmienię. Dokładnie o to tutaj chodzi i o to, tak? Czyli popatrzmy. Mieliśmy tutaj tak naprawdę cały czas walkę. Mieliśmy dwie fazy, tak? Zbierane zlecenia była tutaj. Cena ładnie wystrzeliła powyżej tego poprzedniego wierzchołka, oczywiście z perspektywy piętnastominutowego interwału, ale te wybicie już na tym wyższym interwale nie było jakoś strasznie duże, co Wam też również zaraz pokażę, tak? No i przechodzimy już do tego miejsca drugiego, tak? Czyli drugi etap akumulacji ceny i zbierania zleceń, zleceń przez po prostu tutaj różne strony rynku. Chodzi mi bardziej o taki podział właśnie sesyjny, czyli Europa, Azja plus Stany Zjednoczone, tak? I popatrzmy, co się tutaj wydarzyło. Ostatni ruch. Zaczęli Azjaci. Została spuszczona cena w niższe rejony i bardzo wąska akumulacja ceny, która trwała przez całą sesję do godzin porannych wraz ze startem już tutaj sesji europejskiej, tak? Wraz ze startem sesji europejskiej my praktycznie już byliśmy przy górnych granicach tego poziomu, tak? Tego, tych tutaj, tego, tego miejsca. Sesja europejska, ja myślę, że próbowała wybić tutaj Azję, tak? Jednak za bardzo im się tutaj nie udało, tak? Bo kluczowy dołek był w tym miejscu, jeżeli chodzi o naszą sesję azjatycką, a dołek sesji europejskiej mieliśmy tutaj, tak? Po tym, powiedzmy, małym czyszczeniu, bo tutaj bardzo dużo ludzi było zapakowanych w longi. Ja również byłem tutaj w longu i ta pozycja została pierwsza wybita na break-even. Widząc tą całą dynamikę wzrostów, tak, która tutaj nastąpiła już mi, Zacząłem się bardzo mocno zastanawiać, czy naprawdę, czy na pewno będzie to tylko i wyłącznie już do góry, tak? Czyli sygnałem dla mnie tutaj był faktycznie ten piętnastominutowy interwał i sposób zamknięcia się świecy na tym interwale między tymi właśnie przedziałami cenowymi, tak? Czyli wyjście tej świecy, zamknięcie się świecy dla mnie byłoby wtedy już na przykład sygnałem do tego, jeżeli tu zamknąłby się nam korpus, że my faktycznie możemy tutaj jechać do góry i dalej prawdopodobnie szukałbym tu miejsca do przyłączenia się, by grać do góry. Ale popatrzmy, co się tu stało. Dostaliśmy szybkie wycięcie, piętnaście minut, świecz, świeczka piętnastominutowa dała nam bardzo mocny zjazd, długi knot i malutki korpusik, który zamknął się poniżej tych poziomów, tak? Co my tutaj jeszcze możemy z tego wywnioskować? Była próba wycięcia longów, to się nie powiodło. Pojechaliśmy do góry, wycięliśmy shorty, tak? I tutaj popatrzcie, tu było pierwsze wycięcie, to, to wycięcie e, nastąpiło już na sesji europejskiej. Mamy drugie wycięcie, która wycina nawet ten wierzchołek, tak? Czyli to już był pierwszy sygnał dla mnie, tak? Pierwszy sygnał dla mnie, że jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że jest wycięcie shortów tylko i wyłącznie po to, by cena mogła się zwalić jeszcze niżej do dołu, tak? Czyli to jest nasz pierwszy sygnał. Drugi sygnał, czyli zaczynamy praktycznie już sesję Stanów, tak? New York. Bardzo mocno cena jest spychana do dołu. Dostajemy wycięcie całego dołu. Korpusy ładnie zamykały się już, już pod, poniżej tego poziomu, jak sobie popatrzymy. Więc w tym momencie ja miałem dylemat, tak? Miałem dylemat, bo znów tutaj był następny plusik, ale w stronę na, do góry, tak? Więc miałem tutaj dylemat, jednakże zwróciłem uwagę na to, co się dzieje na godzinowym interwale, tak? Bo ja przypominam, że my musimy zwracać uwagę to, co się dzieje na różnych interwałach, dlatego również śledziłem sobie bardzo mocno, jak te godzinówki tutaj nam się zamykają. No i w tym przypadku dla mnie było ważne, czy ten dołek tutaj również zostanie zamknięty poniżej, korpus się zamknie poniżej tego dołka, czy będzie to wyciągnięte. Popatrzcie, jak to zostało wyciągnięte.
Praktycznie ani jeden korpus nie zamyka się poniżej tego poziomu, tak? Czyli to już była pierwsza dla mnie znowu sytuacja, znów z takiego wyższego interwału, która pokazywała mi, że coś tu jest nie tak i naprawdę dzieją się już chyba takie finalne rzeczy, które dadzą nam ten konkretniejszy już ruch. Co ja jeszcze później obserwowałem po tym, jak cena zaczęła nam rosnąć do góry? Obserwowałem tą świecę, tak? Ta świeca dla mnie była kluczowym tutaj momentem z uwagi na to, że praktycznie do samego końca godziny piętnastej, była piętnasta pięćdziesiąt osiem, cena znajdowała się w tym miejscu, tak? Tutaj znajdowała się cena praktycznie zamykając się korpusem na równo z tą świecą podażową i dosłownie w ostatniej minucie cena została zepchnięta do tego rejonu, tak? Ja oczywiście tutaj już wcześniej odpalałem sobie shorta z uwagi na to wycięcie, tak? Ale szukałem potwierdzenia, czy faktycznie ja mam rację w tym swoim założeniu, tak? Więc odpalając tego shorta, widząc to, co się dzieje, przestawiłem już później tą pozycję na break even, tak? W razie czego, jeżeli już ta cena nam tutaj zeszła poniżej, po to, by ewentualnie już po prostu nie stracić tego następnego stop lossa. Ale widząc tą dynamikę spadków, byłem już przekonany, że faktycznie my tutaj pojedziemy do dołu, bo ta cena bardzo mocno została zepchnięta w ostatniej minucie, jakby wiedzieli, że po prostu ludzie patrzą na te interwały, na ten interwał i analizują to, co się może dalej stać. Także to był dla mnie następny sygnał, że my tutaj jedziemy do dołu. Przejdziemy sobie na niższy interwał i popatrzmy, jaka ogromna świeca podażowa zaraz już po tym została tutaj zrobiona, tak? To mamy zjazd tego korpusu, tak? To mamy zjazd tego korpusu na godzinowym interwale, a to już jest bardzo ten, ten, ten dynamiczny spadek, no, który tak naprawdę robił nam cały profit tutaj, tak? Więc tak wyglądała moja analiza. Takie sygnały ja potrafiłem rozczytać tutaj z tych świec i z tej, z tej gry tak naprawdę. No dla mnie to było naprawdę bardzo męczący, no, męczący trade. Ja sobie już powiedziałem, że jeżeli to doprowadzę do końca, no to robię sobie tydzień przerwy, no bo my obserwowaliśmy tak naprawdę przez kilka dni te złoto, by móc złapać właśnie taki ruch, dokładnie taki ruch tutaj, może niekoniecznie w tą stronę, ale taką dynamikę tego ruchu, bo tego się spodziewaliśmy. I ja wam teraz jeszcze pokażę moje konto.
Przechodzimy na moje konto handlowe i tu mamy te moje pozycje, tak? Jak sobie popatrzymy, poziom wejścia, pierwszy mój tepek i realizacja dwa tysiące dwieście dwadzieścia pięć dolarów. Drugi, drugi tepek to było wybicie dokładnie już tego dołka po lewej stronie. To była następna realizacja zysk-, zysków, czyli dwa tysiące sto pięćdziesiąt dwa dolary. No i trzeci tepek to było, to był poziom przed cztery tysiące dziewięćset. No i tutaj już realizowałem całkowicie swoją pozycję. Jak sobie popatrzymy, zużyłem kilka S L i tutaj, by w taką pozycję się móc wstrzelić, no ale odpowiedzcie sobie sami, czy naprawdę było warto, bo ja myślę, że było warto. No i oczywiście macie tutaj z, z lewej, z prawej strony na dole stan mojego aktualnie konta. Więc ja myślę, że pod tym względem tutaj wyszło to bardzo fajnie. Opłacało się mimo wszystko zaryzykować, by taką pozycję otworzyć. No i widzimy, że to nie jest takie proste, jakby się wydawało, że naprawdę tutaj wchodzi masę czasami czasu, trzeba poświęcić na to, by takiego trade'a wyhaczyć i to jest rzadkość, tak? Takie trade'y to są, są rzadkością, jednak my tutaj się staramy, żeby handlować zgodnie z tymi ruchami e, i łapać jakieś te lokalne okazje e, mniej dynamiczne. No ale jeżeli trafia się taka okazja i szansa złapania czegoś takiego i mieliśmy przesłanki ku temu, by coś takiego faktycznie złapać, no to trzeba próbować, trzeba podjąć ryzyko. Także analiza techniczna działa. Nie wierzcie osobom, które mówią, że to jest nieprawda, bo to analiza techniczna jest zupełnie na innym poziomie, jeżeli my faktycznie wchodzimy w wewnętrzne struktury tych świec i potrafimy zrozumieć to, co rynek może nam przyszykować, tak? Czyli może nam po prostu tutaj zafundować, no bo to jest cały czas analiza i szukanie tego odpowiedniego po prostu sygnału do, w odpowiednim kierunku, tak? Więc nie jest to łatwa praca, zabiera to czasami mnóstwo czasu, ale zyski no to jednak mówią samo za, same za siebie i potrafią mile tutaj nas również zaskoczyć, tak? Ja Wam pokażę jeszcze naszą grupę Discord. My tutaj również rozpatrywaliśmy w wczorajszym dniu bardzo mocno te, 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 te ruchy na tym naszym złocie. Było to omawiane, więc Jak, jak widzicie, to była cały czas dyskusja w tym temacie i tu już w tym miejscu pisałem, że już mam osiemdziesiąt do dwudziestu, że no spadną do dołu, tak? Więc ja w tym momencie już praktycznie szukałem okazji tylko i wyłącznie, by wejść w, w shorta i jak widać, no to część osób też również tego shorta u nas odpaliła. No u nas odpaliła. Tu mamy oczywiście realizację moich dwóch ostatnich dni zysku, jeżeli chodzi o handel. No i chyba jeszcze tutaj miałem pokazaną tą pozycję. A no nie, już, już nie, ale na tym etapie skończyłem właśnie handel w, w, w ten czas. Ja sobie robię teraz tydzień przerwy z uwagi na to, że dla mnie to było bardzo męczący, męczący czas, tak, wymęczyło mnie to złoto, żeby złapać taki ruch. No ale myślę, że po tygodniu znów wrócimy i będziemy razem wspólnie handlować. Także dzięki za to, że byliście w tym materiale. Jeżeli podobał Wam się materiał, nie, nie zapomnij zostawić reakcji pod tym filmem, a ja serdecznie Was zapraszam do następnego materiału i oczywiście, jeżeli jesteście zainteresowani, by również łapać doświadczenie z osobami, które praktycznie handlują na e, rynkach, tak? Bo to nie tylko jest złoto, nie tylko krypto, tylko praktycznie zajmujemy się wszystkimi rynkami. Serdecznie zapraszam Was do, na grupę Discord. Link do grupy macie w opisie, w, w opisie filmu. Także dzięki, dobrej nocy Wam życzę. Cześć.